Cześć kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Zapraszam na cotygodniową porcję horoskopów. Zobaczymy, co się będzie działo właśnie w następnym tygodniu. Osoby spod znaku raka, witam cieplutko. Zobaczmy w takim razie, jakie karty zostaną przeze mnie dla Was wylosowane na ten właśnie czas. I tak, na pracę macie giermka buław, na emocje asa mieczy i dziewiątka buław, jeśli chodzi o kwestie e, tutaj zdrowotne. Tak więc zaczynamy od karty dosyć żywiołowej, dynamicznej, karty mm, związanej też z nauką, poznawaniem, doświadczaniem i impulsywnością. Jeżeli tutaj chcemy zdobyć pracę, to jak najbardziej mamy te możliwości, mogą nam w tym pomóc osoby na przykład młode, młodsze. No i ta karta generalnie tutaj wskazuje na ożywienie, które dodaje sił, dodaje wigoru. Myślę, że tutaj właśnie czegoś się nauczycie lub zechcecie w ogóle na, sami na przykład podjąć jakąś naukę, bo jest to karta impulsywnych też decyzji, e, które będą płynąć z naszej takiej wewnętrznej potrzeby. Dla osób, które mają tutaj oczywiście pracę, także wchodzić w grę może aspekt jakiejś nauki, otrzymania nowych e, obowiązków, które też będą wpływać po prostu na e, nasze decyzje. I również możemy liczyć na pomoc młodych czy młodszych osób. Więc tutaj super karta, dużo się będzie działo, dużo dynamiki, no ale działanie będzie kluczowe i dzięki działaniu możecie coś osiągnąć, tak więc nie stójmy biernie. Jeśli chodzi o emocje, z kolei mamy asa mieczy, jest to taka surowa karta, dlatego że ona wskazuje niestety na aspekt chłodnej, racjonalnej, surowej oceny. Może być to też to, że na przykład w tym tygodniu będziecie się chcieli odciąć od kwestii emocjonalnych, albo będziecie tylko podejmować czysto intelektualne rozmowy, które będą w jakimś sensie surowe, mało emocjonalne. To jest też karta jakiegoś rozliczenia. Dobrze by było, byście nie popełniali pewnych błędów, e, e, takich właśnie w kwestiach uczuciowych. No i tutaj e, miecz obosieczny, tak, czyli musicie każde za i przeciw rozkminić, kolokwialnie mówiąc, żeby podjąć właściwe decyzje dotyczące na przykład nowej ścieżki w sferze emocjonalnej. Dla osób, które mają tutaj kogoś, as mieczy, w pozytywnym aspekcie może wiązać się z zaręczynami, ślubem, tutaj formalnościami, tak, które są pozytywne, natomiast w negatywnych, negatywach oczywiście może oznaczać przecięcie, separację, no rozwód. No jest to tutaj też wynik pewnych sytuacji, które będą surowo rozpatrywane nie tylko przez Was, ale na przykład przez drugą stronę. Jeśli chodzi o Zdrowie także mamy kartę dosyć trudną. Ten e, e, tutaj mężczyzna na karcie dziewiątki buław oznacza przeciążenia, mm, takie niezadowolenie, rozgoryczenie i mm, na przykład przepracowanie, czyli możecie w tym tygodniu odczuwać skutki nadmiernego brania obowiązków na swoje barki, co wpłynie negatywnie jakby gdzieś tam na wasze, że tak powiem, emocje, stan ducha, no i ciała, tak, bo to jest karta zmęczenia. Uważajmy na kręgosłup, stany zapalne, kości, stawy, kolana bardzo mocno wyraźnie zaznaczone. No i tutaj właśnie aspekt psychologiczny, że możecie czuć się wyprani, wyprasowani wręcz, no po prostu z, z tutaj sił, tak. Jest to karta też nieprzyjemnych wiadomości lub wiadomości, które ograniczają na przykład nasze działania. Na ten czas trochę tak spłycają ten zapał. No jest to karta odwróceniowa, czyli na razie może coś nie ruszyć tak jakby mm, powinno, więc pewnych rzeczy na siłę też nie zrobicie. Trzeba to przeczekać, zrozumieć, ale też nie brać za dużo na siebie, bo to się po prostu odbije na sferze mentalnej oraz cielesnej. Tak więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idę dalej. Do osób spod znaku lwa, witam serdecznie. Z tej strony wróżka Apolonia. No i zobaczmy, kochane lwy, jaki to będzie dla Was tutaj czas. Tak, już patrzymy, za chwilę przetasuję karty dla Was. I już patrzymy. Hmm, już patrzymy. Czyli tak, na pracę macie asa denarowego, na emocje dziewiątkę pucharową i dziesiątka pucharowa na aspekt związany ze zdrowiem. Piękne, mocne karty, silne, dające naprawdę wiele do myślenia, ale też i perspektywy, które tutaj będą zsyłane w, przez korzystny, łaskawy los. Zaczynamy od asa denarowego na pracę. Jest to karta piękna, inwestycyjna. Jeżeli chcemy założyć firmę, wejść w jakąś korzystną spółkę, to róbmy to, bo jest to karta dająca naprawdę możliwości finansowo-zawodowe i ten pieniądz powinien być tutaj jakby w zasięgu waszej ręki, tak? Jeżeli chodzi o aspekt dostania dobrej pracy, dobrze płatnej, to też jakby tutaj no właśnie obfitość będzie płynęła do Was z różnych stron, różne możliwości. Mogą wpa-, mo-, mogą też dopadać Was różne nowe pomysły, które tak naprawdę e, będą mm, nie na, niemalże strzałami w dziesiątkę. E, no jest to karta inwestycyjna też, jeżeli zainwestujecie w siebie, to też wiele wyjmiecie tak zwanie na przyszłość, bo tutaj ten as denarów daje perspektywę zawodowo, finansowo. Tak więc korzystne układy, dobre założenie firmy, korzystna spółka, jak najbardziej, otrzymanie intratnej pracy, super. Dla osób, które mają tutaj mm, pracę, może oznaczać awans w ramach, czy otrzymanie czegoś w ramach waszych wykonywanych obowiązków, co będzie stanowić nagrodę z przeszłych działań, lub możecie po prostu sami czy same wybrać nową ścieżkę, która będzie związana z no, potężnym zastrzykiem finansów na przyszłość. Także możecie spoza w ogóle firmy otrzymywać jakieś propozycje, wiadomości, które również wpłyną korzystnie na wasze finanse, ale nie tylko. Jest to bardzo dobra karta, nowy początek, rozwój, droga, która jest usłana, no można <laughs> powiedzieć różami, ale przede wszystkim denarami, więc tutaj jakby no, warto wykorzystać potencjał karty. Natomiast jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, dziewiątka pucharowa, karta zabawy, radości, celebracji, jakichś takich zaproszeń, spotkań towarzyskich, to tutaj ożywienie jak najbardziej fajnie by było, gdybyście po prostu jakby wychodzili do ludzi, bawili się. Czy tu od razu spotkamy wielką miłość? Możemy się wielce zauroczyć, no mogą być to chwilowe kwestie takie, tak? Ale czerpmy z tej karty jak najwięcej, tak? Bo jakby też widocznie na ten czas zabawa może mieć znaczenie pozytywne, czy nawet terapeutyczne, dające no, tutaj pozytywne na przykład doświadczenia i wspomnienia na przyszłość. Dla osób, które mają kogoś, to też będziecie się bawić, powinniście się bawić, może partner, partnerka was zaskoczy, może wy zaskoczycie partnerkę, czy w ogóle pójdziecie gdzieś na jakąś imprezę, kolokwialnie mówiąc, i będziecie naprawdę dynamicznie, żywiołowo spędzać ten czas, cieszyć się sobą i nawet w sposób hedonistyczny tutaj czerpać przyjemność z bycia razem po prostu. Bardzo fajna karta świętowania, zadowolenia. Jeśli chodzi z kolei tu o aspekt zdrowotny, dziesiątka pucharów, w moim doświadczeniu jedna z najlepszych kart w tarocie i ulubiona tym samym. Dlaczego? Bo oznacza dary losy, pozytywne sploty okoliczności, spotkanie właściwego lekarza, otrzymania leków, które no, naprawdę wpłyną pozytywnie na wasze e, przeznaczenie. I tutaj karta wskazuje na to, że mm, pozytywne rozwiązania będą niesione nam przez korzystny los. Dobre sploty okoliczności i zadowolenie, tak? Dobre wiadomości, dobra karta dla osób, które starają się o dziecko. Więc tutaj jakby naprawdę dużo fajnych aspektów korzystnych będzie przy Was. No, zwróćcie uwagę na na przykład układ moczowo-płciowy, hormonalny, nerki czy nawodnienie organizmu. Oraz jeśli nie, nie były badania tutaj przeprowadzane takie okresowe, to warto by było no, po prostu gdzieś tam zadziałać w tym względzie. Natomiast sama w sobie karta niesie pozytywne znaczenie, więc ten tydzień będzie wskazywał na spokój, harmonię i dobre wiadomości, które też Was no, pobudzą do działania i dadzą nadzieję. Więc tego Wam życzę, wszystkiego dobrego i przechodzę dalej, kochani, do osób spod znaku tutaj panny. Witam serdecznie. Spójrzmy, drogie panny, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o Wasze przeznaczenie, tak? Jakie karty w tym tygodniu wylosuję dla Was, no i co one chcą Wam przekazać tym samym, ostrzec, czy, czy może da, dodać otuchy. Tak więc zobaczmy. Na pracę macie asa mieczy, na emocje król pucharowy i trójka pucharowa w kwestiach zdrowotnych. Pierwsza karta najbardziej surowa i tendencyjnie trudna troszeczkę, dlatego że as mieczy rozpoczyna układ na pracę i wskazuje przede wszystkim, że tutaj czekają Was jakieś formalności, zdecydowanie się na przykład na podjęcie jakiejś pracy, ale mimo wszystko jest to karta surowych decyzji, surowych wiadomości i jeśli już się na coś zgodzimy, to róbmy to świadomie, tak? Bo tutaj jakby no, podpiszecie coś i potem trzeba będzie się z tego wywiązać. I to jest surowa karta, sprawiedliwa, ale taka też nie do końca przyjemna. Mogą Was na przykład spotkać takie wymagania czy rozmowy, tak, które mogą być surowe, przejdziecie je, ale jakby troszeczkę odczujecie taki chłód, tak bijący tutaj z pewnych miejsc czy osób. Dla osób, które mają kogo, tą pracę, przepraszam, to jakby karta wskazuje przede wszystkim, że no, dobrze by było, żebyście wykonywali w tym tygodniu skrupulatnie swoje obowiązki. Dlaczego? Ktoś może Wam patrzeć na ręce. Jest to karta też rozliczeniowa, czyli jeżeli negatywnie postępowaliście, no tam troszeczkę folgowaliście sobie, no to tutaj może dojść do surowego osądu, czasem odejścia, czasem przecięcia rozwiązania umowy. W pozytywnych aspektach możecie otrzymać na przykład aneks, tak, i no, dodatkowe pieniądze, może niewielkie, może nie aż takie spektakularne, ale jednak gdzieś tam postęp jest wpisany w tą kartę. Mimo wszystko uważajcie na dialogi, to jak wyrażacie swoje poglądy, dlatego że jest to karta surowa i może niekoniecznie dobrze zostaniecie zrozumieni, jeśli będziecie kierować się zbytnią emocjonalnością.
Natomiast jeśli chodzi o emocje, tak, miłość, król pucharowy. Król pucharowy wskazuje na tutaj osobę, mężczyznę o jasnych włosach, która albo będzie osobą, w której się zakochacie, lub osoba, która, która wam może pomóc, tak, w kwestiach emocjonalnych, jakiś przyjaciel, jakiś powiernik, ale nie tylko. Król pucharów symbolizuje w ogóle spotykanie ciepłych, miłych, charyzmatycznych osób, które mogą was chcieć zaprosić gdzieś, więc dajcie się zapraszać, otwórzcie się na innych i jakby przyjmijcie puchar, który ktoś może z dobrego serca wam tutaj podarować. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś tak, to tutaj w miłości właśnie mężczyźni okażą dobre serce, będą tacy wspierający, poczujecie taką dobrą energię i w ogóle możecie otrzymać tutaj jakieś zaproszenie korzystne, korzystne relacje przed wami i, no i takie ciepło, tak bijące z tej karty, czyli tutaj tak naprawdę ożywienie w sferze emocjonalnej będzie. Wsparcie, miłość i jakieś zaproszenia czy wyznania będą możliwe. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, mamy tutaj trójeczkę pucharów. Trójka pucharów oznacza świętowanie, tak? Zadowolenie. Tak, tutaj możecie tak naprawdę otrzymać dobre wiadomości. Możecie świętować na przykład wyzdrowienie, czy dobre wyniki, czy dobre wiadomości właśnie. No ale karta trochę ostrzega przed <laughs> zbytnim świętowaniem, bo bowiem może się zdarzyć tak, że pójdziecie gdzieś na jakąś zabawę, czy, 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 czy zaproszenie otrzymacie od kogoś z rodziny, no przejecie się, napijecie za dużo pewnych trunków e, szkodliwych, że tak powiem, w dużym, w nadmiarze, więc tutaj uważajcie, bo jakby te kłopoty żołądkowe, takie ogólne właśnie związane z zbytnim nadmiarem płynów niedozwolonych czy alkoholowych może po prostu niekoniecznie dobrze się dla Was skończyć. Generalnie uważajmy na ten przesyt, nadmiar. Ale tutaj jeśli chodzi o aspekty dodatkowe, to zwróćmy uwagę też na hormony, układ tutaj moczowo-płciowy, no i kwestia oczywiście właśnie przewodnictwa wody w organizmie, czyli też się dobrze nawadniajcie, pilnujcie tych kwestii. Natomiast układ mimo pierwszej karty dosyć surowej jest bardzo dobry. Ja bym się tego trzymała, wykorzystała potencjał, wszelkie rady. Tak więc dziękuję, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, hej!